Siema widzowie, z tej strony Boryl i witam was serdecznie na odcinku na moim kanale. No i w tym odcineczku będą moje... Będę reagował na swoje stare filmy. Więc przed obejrzeniem fajnie, gdybyście strzelili łapkę w górę, bo jak strzelicie łapkę w górę, no to będzie fajnie. Jak strzelicie łapkę w górę, dostaniecie 1000 zł przelewem, więc naprawdę nie żartuję. Serio tak zrobiłem i też tak było. No, więc zostawcie łapkę w górę, też jakbyście udostępnili i film koledze, koleżance, żeby algorytm YouTube'a powiększył się. I zostawcie suba, łapkę w górę. Napiszcie komentarze dla Borylka. Nie wiem, obojętnie coś napiszcie, bo YouTube ucina zasięgi ostatnio, więc napiszcie. I ogólnie wbijamy 400. Może na 400 jakiś będzie specjal, może PSC albo coś. Zobaczymy. Na 600 do końca wakacji próbuję pokazać twarz. No, pewnie wam się nie uda, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie się wbijać suby. No, więc jeszcze chciałem powiedzieć, że będzie duża aktywność w te wakacje i sorry za takie długie przerwy. Po prostu nie miałem czasu nagrywać, bo raz szkoła, raz jakieś kurde wycieczki itp., nie? Więc to tyle materiału. To tyle jakby przedłużania. I zapraszam do kolejnej części, ważniejszej części odcinka. Więc ogólnie tak. Jesteśmy w pulpicie. Jak to zawsze bywa. Napiszcie, czy takie odcinki bez montażu wam się podobają, czy montować. Dobra. O kurde. A, to chyba na F1 sobie wezmę. Dobra. Przesłane. Wcześniejsze sortowanie. O najstarszego. Najstarszy mój film był 3 lata temu. 3 lata już nagrywam na YouTubie. 400 subów. No, git nawet. Zobaczmy <laughs> reklama.
Dwa kliknięcia i mniej niż 30 sekund, by zainstalować darmową wtyczkę.
Jak zawsze. Po co się reklamują, to nie wiem. Ogólnie wyłączam muzykę, bo tylko przeszkadza. I tak, to było 3 lata temu. Pierwszy swój film nagrałem 4 marca 2019 roku. Więc to jest nawet git. Wejdźmy sobie. Kurde, kliknę się.
I będzie mi bardzo miło.
O kurde. Jakiś spoiler jest. Dobra.
Siemano, z tej strony.
To pamiętam, że nagrywałem przed szkołą, serio. Jakie gówno. Ale ja mam gównianą myszkę, serio. Dobra. Jest git, więc zaczynamy oglądać, ale od razu nie będziemy całego oglądać, bo nie ma sensu, więc...
Jo, siemano, z tej strony Borys, witam serdecznie
Ej, teraz to zamiast powiedzieć, bo miałem powiedzieć yo siemano, z tej strony Boryl. A teraz to nie wiem.
na moim odcinku, na moim kanale i właśnie dzisiaj mnie nie znacie.
I to jest ewidentnie głos, kurde, nie wiem, pięciolatka, który, kurde, przed Mobizen, nie? Nagrywa. Nie, to było Capture Recorder. Kurde.
I właśnie dzisiaj pod tym odcinkiem dajcie 5 subskrypcji i będzie mi bardzo miło, że chcecie takie kolejne odcinki. Dobra.
Tutaj proszę o subskrypcję jak zawsze. Bo ogólnie zaczynając na YouTubie, to myślałem, że to będzie wszystko łatwe, nie? Że będę, kurde, zaraz miał milion subskrypcji, nie? Tak po prostu, bo moim marzeniem, jakby nadal moim marzeniem jest przycisk YouTube'a, ale to pewnie się nie spełni <laughs> w tym roku. Bo nie wiem, czy to się kiedyś spełni, więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, bo z waszą pomocą to się na pewno uda. I ogólnie myśląc, to moim celem na początku było 100 tysięcy. A potem już trochę, gdy nagrywałem i widziałem, że te suby tak nie rosną tak szybko do góry, to moim celem było 100 subskrypcji. Właśnie to się udało. Po roku około.
Właśnie gramy w Tom Goru.
A i nawet w piosence jest tekst. Po roku wbiłem 100 czy jakoś coś takiego.
Ten odcinek będzie trwał minutek. Dobra.
Tutaj
Zaczynamy.
to jest idealny głos pięciolatka, serio. O, nie będę reklamował gry.
Dobra. Przepraszam was, że tak zacichłem, ale się skupiam cały czas na tym.
I się kupiłem.
I właśnie tak.
O, tu jeszcze będzie ciekawe na końcu.
To widzowie, do zobaczenia. To widzowie, Bardzo graliśmy długo. Do zobaczenia, pa.
Zanim przejdziemy
O kurde, muszą się reklamować, no ja pierdzielę. Dobra, ogólnie pierwszy film, nawet git, ja trochę, jak oglądam ten film, to mam trochę cringe'a, ale okej. Nie powiem, 13 łapek w górę. W sumie zawsze z początkowymi filmami tak jest, nie? Patrzcie, 13 łapek w górę i patrzcie, jakie wyświetlenia. 200 prawie wyświetleń, nie? A tu będzie już w ogóle coś innego. 3 łapki w górę. Nie było 13, tylko 3. Zamiast prawie 200 jest 60, prawie 100 nawet.
Właśnie to się długo łączy.
O, tu będzie najlepiej, nie? Nie będę pokazywał całego odcinka, bo jest za długi. Ale ogólnie początek będzie piękny ogólnie.
Yo, siemano, z tej strony Borys. Was serdecznie na
Ja mówić nie umiem. Ja tam w tamtych czasach, 3 lata temu to było, to ja mówić nie umiałem. Ja mówiłem, jo, siemano, z tej strony Borys i witam was serdecznie na odcinku, na moim kanale. Coś takiego mówiłem.
moim odcinku, na moim kanale.
No.
I właśnie dzisiaj gramy w Tom Goru.
Gram w tą grę.
To jest drugi odcinek.
Co ja to pamiętam. I to w tym samym dniu nagrałem. W tym samym dniu nagrałem co pierwszy odcinek.
I jak zaczniemy, to po pierwsze zostawcie subskrypcję.
Patrz, jaki jeszcze błęd. Przyczynek. Co to jest? O, patrzcie teraz!
Jak będzie pod tym filmem 15 tysięcy subskrypcji,
15 tysięcy subskrypcji chciałem wtedy. Ja pierdolę. Nie wierzę.
nagramy taki sam kolejny odcinek Tom Gorun. Dobra. Właśnie to się długo łączy. I to denerwuje, że tak długo.
Możecie ocenić mój głos ogólnie, nie?
No zawsze tak
<clears throat> Pokażę wam trochę wcześniejsze odcinki. I zobaczycie, jak mój głos się zmieniał. W sumie teraz nawet słychać, jak gadam, a jak gadałem przedtem. Tutaj zaczęło się, piosenki puszczałem. Ogólnie nie polecam tak robić, nie? No bo może wyświetlenia będą, ale to jest głupie. Gdzie to było? Wypadło mi coś i to było 32 minuty. Nie wiem, czy to oglądaliście.
Tu jest dużo odcinków z bratem, więc polecam obejrzeć ten, kto lubi Brawl Stars i to to. 69 wyświetleń, ja pierdolę. Jezus, musi tyle być. Ogólnie mega mocne to było i tu było mordeczki. Dajcie suba, bo mam do czerwca 10 subskrypcji. Taki był cel wbicia, nie? 10 subskrypcji. A teraz to można pomyśleć, że tak kciukiem to wbijamy. Serio.
Cześć, cześć, cześć!
Cześć, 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 cześć!
Cześć, witamy was w
Witamy was w
Że Brawl Stars!
grze
Brawl Stars!
Brawl Stars!
Ja jestem Deadpool.
Ja jestem Boryl.
I będziemy dzisiaj grać w Brawl Stars i co będziemy robić, Borys?
Bory.
Będziemy grali w Roborem.
Nie no, to jest... Albo mi się nie zmienił, albo nie wiem, ja jestem ułomny. 13 minut. Kurde, gdzie był opening tych skrzynek? O, jest. Patrzcie. <clears throat> Najlepsze momenty.
Ty też
Jezus, ja tak nagrywałem?
umierałeś.
O kurde, ja prosto nie umiem siedzieć, tylko muszę trochę inaczej siedzieć. Dobra, oglądamy, widzowie, jakbyście zobaczyli, jak siedzę, to naprawdę. Ale mocno nagrywałem.
Taki bokser, kurde, z ciebie był, że ja nie wiem.
Kurde, jak ja mam siedzieć?
Dobra, otwieram.
Do góry nogami.
Ja tylko człowieczko dwa razy.
Ty pierwszy, ty pierwszy.
Poczekajcie, walę śmigło.
A ty 500 razy umarłem.
Nie, śmieszę, sorry.
A 4 tickety, to się nie przejmować.
O kurde.
15.
O ja.
15 monet. Penny 6 punktów.
Ej, serio nie otwierałem
Ta.
Dobra.
jeszcze? Ja.
15 punktów.
15 punktów.
No, punktów.
Co myślisz, że to będzie?
O kurde, ja to pamiętam, patrz.
Może teraz już wszystkie skrzynki
Polecam obejrzeć, link będziecie mieli w opisie, jeżeli będę miał czas dodać, bo nie wiem. To były piękne czasy ogólnie. Brawl Stars, jeżeli by się nie zmienił, bym grał nadal w to. Ale naprawdę, zobaczcie teraz.
byśmy wzięli. Słuchaj. Wszystkie skrzynki otwieramy, jakie mamy. Ja tak robię.
Ty pierwszy.
Dobra.
To ty masz 2.
Dobra.
Nie mówisz nawet?
Nie, po co ja mówię? No to ty tak raszuj, no bo jak będziesz mówić, to będzie tak dużo.
Patrzcie, widzowie. Ogólnie przed tym miałem, nie wiem, ileś mi tam punktów, albo 70 ileś monet mi wydrobiło. I wiedziałem, że coś jest nie tak. Ja to czułem, nie?
Raszuj szybko, człowieku, nie martw się.
To nie to.
Proszę.
Po prostu człowiek. No, po co ci się tak
O, 70 monet było. Nie dość, że się zacięło, to było 70 monet. 25 minuta, taki odcinek to był. I 4 maja to <laughs> naprawdę.
zacina?
Patrzcie teraz, widzowie, patrzcie to.
Słuchajcie, bo było cięcie. Kurwa!
<laughs> Ja wiem.
O kur... Ja pierdzielę, nie wiem, czy to puszczać trochę. Jezus, ja tu miałem ogólnie w swoim pokoju, nie miałem jeszcze tu pokoju, miałem gdzieś indziej pokój. I kurde, w tym pokoju, w którym jestem teraz, były tu różne ciągniki i tam TP do bawienia się, nie? I ogólnie ja normalnie z salonu, bo to w salonie otwieraliśmy, ja z salonu wypadłem, kurde, w pokój, wjechałem w te ciągniki. Ja myślałem, że się coś rozwaliło, nie? Kuba tak siedział, kurde, nie wiem, jakby mindfucka miał jakiegoś, że naprawdę. Byście to tylko widzieli.
Borys, no nie, no kruk, no tak. Słuchajcie, ja nie wiem, ale Borys normalnie się drze. Borys się drze, Kuba. No bo mu kruk, dobra.
Pierdolę.
No wow, no kruk, no.
Nie.
Bo cię wyrzuciłem.
Mnie to nawet nie obchodzi.
Tam będzie wyżej.
Czy mnie wyrzuciłeś?
2 minuty raptem.
No kruk, co? No i...
Człowieczku, serce mi tak bije.
No kruka masz, no wow, ja ci powiem.
Jezus Maria.
Bo...
Człowieczku, mnie tak trzęsie.
Zaczekaj, nie! No kruk.
Jezus Maria.
Ja nie wiem, na czym
No
Przecież...
panuję.
Co ja robię? Nie wiem, na czym panuję.
<laughs> Więc to był ten film. Ogólnie polecam zobaczyć na moim kanale. To nadal jest na moim kanale i to się nie zmieni. Więc ogólnie pokażę wam jeszcze piosenkę i pokażę wam kanał Deadpoola. Ogólnie piosenki puszczę tylko 20 sekund, bo cringe jak nie wiadomo co. Ogólnie to nie wiem, to ma prawie 1000 wyświetleń, ty to rozumiesz? Ma 1000 wyświetleń prawie. 6 łapek w górę i 37 komentarzy, no ja pierdzielę. Ale jeżeli będziecie chcieli to obejrzeć, to wbijajcie na kanał.
Dzisiaj
I patrzcie, jaki to mam głos. Mam w ogóle inny głos niż przedtem.
ja już mam milion, już 500 pucharków. Widzę, że już mam 500 pucharków. Każdy już mnie lubi, bo już mam prawie 13, już mam 2, 13 koła prawie. Na moim głównym koncie już mam 13
13 koła, każdy wie, że to ja już jestem ja.
koła. Każdy wie, że to ja już jestem ja.
Więc jeżeli chcecie, zobaczcie sobie na kanale. Naprawdę może się nawet dać popularny, bo to jest najpopularniejsze. I teraz bierzemy Deadpoolasa.
I ogólnie on też nagrał piosenkę. No, nagrał piosenkę, ale puszczać nie będę. Też zobaczcie sobie. Ale pokażę wam jego film, jak dropnął kruka. Bo my w podobnym czasie jakby to dropnęliśmy. Wypadło mi. To jest to. Tu jest kwietnia, prawie marca, prawie maja. A tam w maju dropłem, więc około w pod miesiąc tak różnica była.
Waliło! Na jakim?
Ogólnie to było na początku.
Kruk!
Cześć, cześć, cześć!
Cześć, cześć!
Mamy
Witamy
Was w grze Brawl Stars. Ja jestem Deadpool, ja jestem Boryl i tam dalej.
was w grze Brawl Stars.
grze Brawl Stars.
Ja jestem Deadpool.
Ja jestem Boryl.
I witamy was w grze Brawl Stars. No to co, robimy? Robimy ten challenge. Borys
Będzie otwierał skrzynki i jakimi postaciami dropnie, będziemy tymi grać, coś takiego.
będzie otwierał skrzynki i jakimiś tam postaciami no będziemy grali. A ja na początku otworzę jedną skrzynkę.
No dobra, będziesz miał taki, no, opening jakby powiedzieć, nie? Przyciszę ludzie.
No to przycisz sobie.
A ja otwieram skrzynkę.
A ja cię zapraszam. No dobra. No i otwieram skrzynkę. Co w niej będzie?
Będzie kruk. I na początku było tak, mi się wydaje, że Kuba powiedział QA, nie ja. Nawet patrzcie, słuchajcie.
Nowa postać Kruk! Kruk! Legenda! Ja! Ja! Legenda! Ja! Legenda!
Teraz się będę się dał. Tak.
O! Kurwa!
Nie no, mi się wydaje, że to Deadpool powiedział.
Dobra, będziemy grali kurwa postaciami. Zatrzymam challenge.
O ja! Do...
Była podobna reakcja jak ja. I ogólnie to tyle z odcinka, więc mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Jeżeli tak, możecie kliknąć łapkę w górę, suba też możecie walnąć, bo się przyda, bo jak mówiłem, YouTube ucina zasięgi i to denerwuje trochę. Więc zostawcie łapkę w górę, suba też. No i mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Więcej nie nagram, bo mój net jest jakiś dzisiaj zwalony. Nawet water skilla nie mogę zrobić. No, więc to tyle, trzymajcie się. Do następnych odcinków, które będą się pojawiały za około 5 dni. Trzymajcie się i cześć.